Nogę! Zachodź nogę! Zachodź nogę! Zachodź nogę i szarpnij ją! Szarpnij tą nogę! Szarpnij tę nogę! Uważaj na gilotynę, okej?
Tak, tak jest!
I nisko, nisko, nisko głowa! On ci zaraz zrobi miejsce na więcej! Zobacz, że on już jest zmęczony! Bardzo łatwo go obaliłeś, spokojnie! Kontrolujesz, kontrolujesz i powoli ciosy! Patrz, on się spina na maksa, żeby trzymać twoją rękę! Wyjmij rękę, uderz raz! Uderz, uderz, uderz! Jeszcze raz! Krótkie ciosy!
Nisko, Bartek, dwie minuty, spokojnie!
Masz pełną kontrolę! Nie siłujesz się! Nie siłuj się z nim! Okej? Rozkładaj się na nim! Niech czuje twój ciężar, tak!
Nisko! Nie siłuj się!
Będzie coś było. Uderz tą ręką, uderz tą ręką! Uderz tą ręką, uderz tą ręką! Tak, spróbuj wykluczyć rękę do krucyfiksa! Spróbuj wykluczyć, tak! Spróbuj i uderzaj! Uderzaj, uderzaj, uderzaj! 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 Bij, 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 jest koniec! Bij, bij, to jest koniec!
Walka, drodzy Państwo, zakończyła się w drugiej rundzie, dokładnie w drugiej minucie i pierwszej sekundzie. Poprzez nokaut techniczny zwycięzcą zostaje Nagrodę wręcza pani Dominika Kwidzyńska z firmy Fit Dieta.